W szoku. A ja ci może wyślę moją powtórkę, kurwa. A ty mi prześlesz swoją, zobaczymy. Ja w sumie, kurwa, niepotrzebnie tutaj pojechałem z nimi na dół. Ale potem się okazało, że zajebiście zrobiłem, bo mogłem ich powspierać z daleka przynajmniej. Tak się zastanawiam, czy oni nas potraktowali niepoważnie i przez to przejebali, czy my na tyle dobrze zagraliśmy. Aha. Wzruszające. Ja też nie wiedziałem, co mam prawdę mówiąc zrobić, bo tak stwierdziłem, no kurwa, jadą tędy, znaczy się, że niedługo wyjadą na mnie. No ale jednak... I bardzo dobrze zrobiłeś, przydałeś się na tych. Butcher dostał za 700, za 400 na wstępie. HAMI dedło. HAMI z HAMI. Typ też się rozjebał. No tak patrzyłem, jak miasto nam pada, to myślałem, że przejebiemy, no ale jakoś to ogarnąłem. A też potem zauważyłem, że to Isu łapie lekki wpierdol tam i trzeba było mu pomóc. No, to już 12 minuta gry u mnie. I właśnie jadę tam odpierać ich atak. Ty też tu się gdzieś pałętałeś, widzę. Szkoda tej artylerii w sumie.
I Rycho fajnie poogarniał ten 64 też. No generalnie no nie można narzekać, no dobrze nam teraz poszło. Pięknie. Właśnie zajebałeś lwa. A ja dostałem od artylerii, zajebali mi ładowniczego, ładowniczego, radiooperatora i celowniczego. Uleczyłem celowniczego i potem zajebali mi drugi raz, zostałem bez kierowcy też. No i nie rozjebali. No ale artylerię tam jeszcze pocisnąłem trochę.
www.armadamusic.com.
No ty u mnie jesteś, gdzie jesteś? Czekaj. Jesteś jeszcze na A4? A4. Ja mam 10:20. Przyspieszę trochę. Tu się w sumie nic nie działo. W tym momencie mam 8:30. Draw? Haha, no! Never! I chuj. Właśnie sobie jadę po AMX 50B. A ty jesteś na F5. A to było wcześniej. Właśnie dostałem z artylerii. Jeden strzał. A teraz drugi i kierowcy mnie zajebali. Chamstwo państwa. No jedź troszeczkę, koleś, jedź, jedź zidy. No jak już zostały trzy artylerie, to kurwa, byśmy to przegrali, to bym się chyba załamał. Ja w sumie nie dałbym rady się dotoczyć.
Teraz mam 7-10. I sobie jadę, toczę się po ostatniego mojego fraga w tej grze, którego jeszcze nie zdobyłem, bo zostało mi 30 parę HP. Ale gość zjebał, to też trzeba przyznać. Tak się wygrywa przegrane bitwy. A, Arda do mnie strzeliła, ale na szczęście przestrzeliła. I Zyx, znaczy się nie Zyx, tylko Tantek Zyx to był u nich. Zyx dokładnie. Ją zajebał. O, a ja właśnie zdechłem. 5,53. Przyspieszę sobie. Dam na ciebie. No widzę, masz 17, 18, 19, 20 kapa. I jeszcze specjalistę zrobiłeś.
All your favorite albums, hot new compilations, and must-have merchandise awaits you on ArmadaShop.com.